No i przechodzimy teraz do finału turnieju wagi ciężkiej w ramach imprezy w Zgierzu. Powiedzmy od razu, że na skutek niedyspozycji nie mógł do tej walki przystąpić ten, który był do tego uprawniony, Artur Głuchowski.
Artur Głuchowski, tak.
Co było przyczyną?
Artur Głuchowski doznał kontuzji ręki. Prawdopodobnie doszło tam do jakiegoś naciągnięcia w łokciu. Przez chwilę nawet wydawało się, że ta ręka jest złamana, ale chyba nie jest aż tak źle, ale nie mógł walczyć w finale z Michałem Włodarkiem. Szkoda, bo byłby to na pewno bardzo ciekawy pojedynek dwóch zawodników z Poznania.
Michał Włodarek w czarnych spodenkach, on wygrał swoją walkę półfinałową, o tym mówiliśmy, pokonał Marcina Wójcika, natomiast przegrany z drugiego półfinału w efekcie na skutek y, niemożności wystąpienia Artura Głuchowskiego Jacek Czajczyński. Drugi raz pojawił się w ringu Jacek Czajczyński w koszulce. No i co już postanowił spróbować, skoro szczęście mu dopisało, skoro nieoczekiwanie znalazł się w finale, czemuż by nie powalczyć o zwycięstwo.
Tak, tak.
Michał Włodarek sprawiał wrażenie po pierwszej walce potwornie zmęczonego i zastanawiałem się, czy będzie w stanie przeciw tak masywnemu przeciwnikowi skutecznie rywalizować w decydującej odsłonie.
Tak, pierwsza walka kosztowała go dużo sił, aczkolwiek widać, że Michał e, bardzo dobrą psychikę i też również taki luz w walce, dlatego przypuszczam, był w stanie walczyć.
I tutaj zdawał sobie również sprawę, podobnie jak to skuteczne było w przypadku Artura Głuchowskiego, który pokonał w półfinale Czajczyńskiego, że trzeba być aktywnym, że trzeba stawiać na techniki bokserskie, zadawać uderzenia, jak największą przewagę w oczach sędziów uzyskać w pierwszych minutach.
Ale tutaj jest aktywniejszy.
Czajczyńskiego także oczywiście pierwsza walka kosztowała mnóstwo zdrowia. Tam parł na swojego przeciwnika, mało może efektownie, przegrał, jak pamiętamy, wszystkich trzech sędziów osiemnaście do dwudziestu. No ale mógł liczyć na to, że przeciwnik się wystrzela. Natomiast Włodarek jednak całe serię ciosów
Tak, Michał bardzo dobrze walczy w stójce. Wcześniej widzieliśmy go, jak walczył w parterze, także widać, że jest to bardzo dobry, bardzo obiecujący zawodnik młodego pokolenia wagi ciężkiej w Polsce.
coraz bardziej porozbijany jest jednak Czajczyński.
Tak, ale widać, że jeden i drugi zawodnik jest bardzo zmęczony.
Tak, oczywiście jest to potworny wysiłek w ramach jednej gali, nawet w odstępie czasowym dwóch, trzech godzin. Toczenie takich dwóch ciężkich pojedynków na pewno jest gigantycznym.
No teraz potężne uderzenie lewy prosty Michała i to chyba
Czajczyński mimo iż głównie przyjmuje ciosy, liczy może na to, że rzeczywiście przeciwnik się wystrzela.
szczęka wypadła Jackowi.
Tak, ochraniacz sędzia nie przerwał mimo wszystko, bowiem wciąż pozostawał w uderzeniu Michał Włodarek. No i teraz sprowadzenie.
Tutaj już takie rozpaczliwe, rozpaczliwe sprowadzenie Jacka, ale Michał nie wybrał.
Już poprzednia walka pokazała, że Czajczyński niewiele jest w stanie mimo wszystko w takiej sytuacji w parterze także zwojować.
Tak, no ma dużą przewagę, ale Masy, aczkolwiek nie umie jej za bardzo wykorzystać. Może w turniejach grapplingowych to wystarczy.
No,
Sędziowie z reguły nie przerywają pozycji dominujących, jednak w M M A jest troszkę inaczej. Jeżeli się nic nie dzieje, sędziowie często podnoszą walkę do góry.
teraz zreflektował się arbiter. Wypłukany zostanie ochraniacz. Walka chwilowo wstrzymana. Jest możliwość złapania oddechu przez obu zawodników, podkreślmy, bo Włodarek także bardzo, bardzo zmęczony. Jeszcze jest możliwość przetarcia twarzy Czajczyńskiego, który już ucierpiał i w pierwszej walce, i teraz także na skutek ciosów zadawanych przez Michała Włodarka. Odtworzenie sytuacji, w której walka została zatrzymana, uruchomiony zegar i wracamy do rywalizacji w tej pierwszej rundzie. Przypominamy, jest to finał turnieju wagi ciężkiej w ramach gali M M A w Zgierzu. No nie za bardzo Czajczyński jest w stanie cokolwiek wymyślić.
Jak tutaj się nic nie dzieje, sędzia pewnie zaraz przerwie walkę. Chociaż Michał próbuje atakować. Pierwszą walkę, przypominam, wygrał przez właśnie akcję z gardy. I teraz również pewnie będzie próbował poddać Jacka w ten sposób.
Nie wracamy do stójki, ale arbiter zaprosił obu zawodników na środek ringu.
No już widać, że Jacek jest bardzo zmęczony.
Godzilla, jaki pełny przydomek ma Czajczyński.
Tak, tak. Ale tam nos krwawi.
No właśnie, on właściwie wygląda na to, że ma już wszystkiego dość.
Teraz próba przejścia do dźwigni na staw skokowy. Ale Michał bardzo ładnie się wybronił i uderzenie. Teraz ma bardzo dobrą pozycję do zakończenia walki.
Znów zadał bardzo mocnych kilka uderzeń. Rywal jednak zdołał się obrócić. Ale na pewno kolejne fragmenty tej walki nie przybliżają Czajczyńskiego do zwycięstwa.
Tutaj próba duszenia Michała Włodarka.
No i w takiej statycznej sytuacji oczywiście podpowiedzi, by zadawać przynajmniej ciosy. I to Michał Włodarek stara się robić. Pierwsza runda w ten sposób dobiegła końca, na pewno pod dyktando Włodarka, który zaczął od całych serii ciosów w stójce. Później co prawda rywal obalił go do parteru, no ale w tym parterze właściwie trudno doszukać się jakichś skutecznych działań Czajczyńskiego. No i po konsultacji z lekarzem już Czajczyński nie ma ochoty podjęcia rywalizacji w drugiej rundzie.
Tak, tamto uderzenie, które wcześniej mieliśmy takie uderzenie lewy prosty, Michał wyprowadził na nos Jacka, przypuszczam, że to zadecydowało tak naprawdę końcu tego pojedynku.
Jeszcze nie wiedzieli sekundanci Michała Włodarka przez chwilę, że to już jest koniec tej walki, a jednak po pierwszej rundzie ogłoszone zostaje zwycięstwo Michała Włodarka, który tym samym triumfuje w turnieju wagi ciężkiej, pokonując Czajczyńskiego przez niezdolność podjęcia walki w drugiej rundzie. Przez T K O wygrywa Michał Włodarek. Dwa zwycięstwa. Najpierw Marcin Wójcik, a teraz Jacek Czajczyński w pokonanym polu. Wielki wysiłek, ale zarazem duży sukces Michała Włodarka.
Puchar wręcza prezydent miasta Zgierz.